Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na nowy sezon Starego Gospodarstwa. Tak jak obiecywałem, mamy już nową ziemię, nową mapę. My dzisiaj przejdziemy do kilku pierwszych czynności, jakim będzie omówienie gospodarstwa i zajmiemy się trochę pracami polowymi. Na początku przedstawię wam moje gospodarstwo, pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda. No tak się prezentuje nasz dom, to to wiadomo, sołtys oczywiście. No i nasz pierwszy ciągnik, ten co był ostatnio też, yy, poprzednio nie sprzedawałem naszej trzydziestki, trzydziestkę zostawiłem wyłącznie z przyczepą, tutaj się nic nie zmieniło. Yy, Golf, no to też już w Golfa widzieliście, też ostatnio go kupywałem. Opryskiwacz, opryskiwacz doszedł, wcześniej opryskiwacza tego nie posiadałem. Yy, tutaj w środku nic nie posiadam, tutaj na razie wolne miejsce, tu jest cały właśnie asortyment nasz, co się kryje. Tutaj ta przyczepa jest oczywiście ta sama, yy, ciągnik Ursus yy, też jest ten sam, tutaj nic się nie zmieniło. Yy, przejdźmy do maszyn. Nowa kosiarka, yy, nowa zgrabiarka, no i nowy ciągnik. To przede wszystkim ten zakup mnie najbardziej cieszy. Posiadamy nowego Ursusa, oj, <laughs> przepraszam, nowego Zetora z turem. Oczywiście będzie już naprawdę duży komfort pracy. Mamy też nową prasę, też trochę pozmieniałem. To nasz kombajn do kiszonki, tego też wcześniej nie było. I tu jest, tu jest miejsce na kombajn normalny do żniw, ale jest on obecnie na polu. Później przejdziemy do pracy tym kombajnem, więc też zobaczycie, co tu się zmieniło. Kultywator, brony, co tu dalej? Siewnik, siewnik ten sam, tutaj kultywator trochę przemalowałem i tyle. Przetrząsacz, kolejna przyczepa też ta sama. Rozrzutnik obornika został ten sam, klatka i tutaj jeszcze dokupiłem ten paszowóz. Tu mam, posiadam obecnie dwie krowy. Zobaczymy, jak to wszystko się tu rozwinie z tymi krowami. No i tak to, a tu jeszcze ten kopaczka do ziemniaków. No i w ten sposób się to wszystko tutaj prezentuje. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj wyjdzie. No dobrze. No to my się przeniesiemy teraz do naszego kombajnu. To Bizon taki właśnie się trafił.
Więc tak. Yy, musimy najpierw zapalić silnik, oczywiście, jasna sprawa. Yy, przedstawiłem wam po części gospodarstwo. No na razie nic wiele za wiele się nie dzieje, ale postaram się już jakoś szybko yy, dojść do yy, takiego poziomu, aby yy, no wszystko tu sprawnie się odbywało i, i fajnie, żeby było. No i dobra. Yy, my też właśnie już posiadamy ten, tego lepszego bizona. Yy, już tu kabinę ma w środku. No przynajmniej nowa, normalna tekstura jest teraz, jak ja się cieszę. Chociaż normalna tekstura sypania jest. Już od razu to inaczej wygląda, naprawdę. Od razu wszystko inaczej, inny komfort pracy. No tak sypię to gdzieś tak po kawałku, nie wiem czemu. Może zboże temu, że zboże małe jest tutaj, e, słabo nawiezione, bo nie wiem, aż tak za bardzo zbytnio mnie to e, nie przeszkadza. Co do mapy, e, <laughs> pewnie zaraz powiecie, że znowu wybrałem taką byle jaką mapę, ale tak jak mówiłem, klimatycznie mi się ta mapa bardzo podoba, e, więc e, nie ma powodów, żeby na tą mapę narzekać. Nie wiem, mam nadzieję, że tu będzie wszystko działać tak jak trzeba. E, mam naprawdę nadzieję, no bo właśnie chciałem, żeby to wszystko działało tak jak trzeba. Gdzie te, gdzie ten pokos jest? Coś teraz nie leci mi tutaj nic. Wyłącz. No i patrzcie, nie leci. Ale coś bardzo wolno mi tu zbiera, widzicie? Na procenty wystarczy spojrzeć. Aż takie małe zboże tutaj jest. <laughs> Jak się znowu coś na tej mapie jest, to ja nie wiem. Nie wytrzymam chyba. No dobra, kosimy, zobaczymy jak, co będzie się działo, jak gdy wjedziemy w środek pola. Być może po prostu te pole słabo nawiezione i, i temu tak to się wszystko prezentuje. Nie wiem, wybrałem tę mapę ze względu, nie wiem, podobał mi się klimat tej mapy. Yy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie gramy, na razie będziemy tutaj się rozwijać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzeci sezon, może na czwarty znowu coś zmienimy. Yy, na razie będziemy tutaj próbować się rozwijać, jak tylko się da. Yy, pole całkiem, no nie jest jakieś małe, powiem wam. Pole całkiem spore nawet. Yy, co do wyboru mapy, właśnie tak jak poprzednio wam mówiłem, nie chciałem zbytnio dużej, naprawdę szukałem małej mapy, na której będzie coś działało. Yy, no nie wiem, czemu nie działa tutaj to. Włączę na razie to. Yy, na której będzie coś działało. Yy, I właśnie, żeby ta mapa mała, mała była. Nie chciałem dużej mapy. Zastanawiałem się nad, nad, też nad typową polską wsią. No ale ta mapa już jest tak ograna przez, przez te wszystkie farmingi, że no po prostu nie chciałem już. No nie chciałem.
Zobaczymy, czy tu ten pokos będzie działać. Czy coś będzie sypać. No, tu coś sypie. No dobra, może po prostu z brzegu gdzieś te pola takie marne są. Gdzieś marne zbiory. Więc dobra, trochę trzeba pokosić. Tak to się prezentuje nasz bizon. Co do y, sytuacji na mapie. Y, chcę jak najszybciej pójść w zwierzęta. Co prawda posiadam już dwie krowy, ale chcę, żeby ich było dużo więcej i zająć się tym wszystkim. Teraz właśnie tu zależy mi, żeby trochę tego siana tutaj powychodziło. Chciałem zrobić jak najszybciej belki, żeby tam pościelić dla krów. Nie wiem w ogóle, czy ta, czy te pastwisko działa, czy tam obornik będzie działać. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Mam nadzieję, że tak. Hmm, teraz zastanawiam się, jakby tu pojechać. No dobra, taki ukos zrobię. Naprawdę zależy mi jak najszybciej yy, przejść te, przejść w te zwierzęta. O, i tutaj tak samo zrobimy. Zająć się tymi zwierzętami. Jakieś akcje z obornikiem, z cyklopem, naprawdę fajnie było. Co prawda tutaj mogłem sobie... A, trochę źle zacząłem kosić. Mogłem inaczej to zająć się tym. No ale trudno. Już nie będę zmieniać tego. Mogłem tutaj w, w inny poziom, tak. Już wiem, o co chodzi. No ale dobra to. To naj... nie ma takiego znaczenia. Co jest? Dobra. Jedziemy dalej. No i tu od razu wyrównamy sobie to i będzie to w miarę wyglądało. Wiesz, ten pokos bardzo taki słaby, tak sypie coraz. Nie wiem, czego, gdzie tu wina leży. Być może leży wina w tym, że plon jest słaby, jest, jest bardzo słabo nawiezione to pole i temu to tak się prezentuje tak marnie. Być może. Duże prawdopodobieństwo, że tak właśnie jest. No ale cóż, no. No nic na to nie poradzę. Fajnie, że w ogóle tekstura jest dla mnie y, normalna. To już dla mnie duży plus w porównaniu co tam się działo na tej mapie. Więc tak to się prezentuje. Krótko mówiąc, zwierzęta, tak? Zwierzęta. Yy, na następnym odcinku być może jakieś belowanie sobie zrobimy, yy, żeby już bele pierwsze uzyskać. I od razu jakoś bierzemy się za siana kosy, żeby te zwierzęta też miały yy, jakoś, yy, jakieś pożywienie, tak? Bo <laughs> no nic nie mają do jedzenia właściwie. Jakoś paszę będę musiał, coś będę musiał w sklepie kupić. To na pewno.
Ehm, a, wiem, czego mi brakuje. Wiedziałem, że o czym zapomniałem. Yy, nie zakupiłem jeszcze yy, beczki z wodą, no bo nie mam nawet jak teraz te krowy, bo właściwie przed chwilą kupiłem, te krowy właściwie nie mają na razie nic do jedzenia. Yy, dzień jest na razie długi, więc kupię od razu tą beczkę z wodą, yy, kupię też karmę. Dzisiaj też te krowy nakarmię, zrobię to już poza odcinkiem. No prawdopodobnie poza odcinkiem, no już nie będę tego nawalać, tak? Żeby tego nie było aż tak dużo. No też uważam, że nie ma najmniejszego sensu, żeby tego tyle robić. No co to już, kombajn pełny? sto procent. No dobra, przy okazji uruchomimy nowe maszyny. Yy... Ale weźmiemy ten ciągnik. Na razie jeszcze z nowym się wstrzymam. <laughs> Poczekamy jeszcze na nowy ciągnik. Dzisiaj już jeszcze nie będziemy nim pracować. Gdzie ta przyczepa? Tutaj jest. Okej, jedziemy teraz na pole. No nie wiem, całkiem przyjemna ta mapa. Tutaj trochę takiego lepszego terenu. Yy, tam taki mamy właśnie teren poboczny. Takie na gospodarstwo. No nie wiem sam, no szukałem tej mapy, szukałem. Jakoś tam mi w oko wpadło, <laughs> nie wiem czemu naprawdę. Mam nadzieję, że będzie się dało tutaj grać, że w miarę wszystko, że działa to, co najpotrzebniejsze. Jeśli tu zakręt był. A, ale schowana ta droga, zarośnięta jak nie wiem co. No taka ruina trochę z tej wsi, no ale powiem co, to nie było mnie stać na coś innego, na, coś, na jakąś lepszą ziemię. Gdzieś znowu wjechałem w coś, na to wygląda. Nie było mnie stać, panowie, na jakąś lepszą ziemię. Kupiłem to, co mogłem. Fajnie, że w ogóle coś jest. Z porównaniem do tamtego, no widzicie, no te pola, no te pola akurat jest nieco większe. Mam nadzieję, że... Chociaż i tak ile tu maszyn kupiłem, no mam nowy bizon, kombajn do kiszonki, naprawdę jest tego sporo. Rura z tej strony jest super. Naprawdę, jest sporo zakupów zrobiłem, nowych maszyn kupowałem, takich nowo, bardziej nowoczesnych, przede wszystkim do sianokosów, jest tego dużo więcej. Dobra, fajnie to wszystko się prezentuje tutaj. O, zdjęcie można jakieś zrobić. Naprawdę super. Świetnie. Trochę zdjęć porobionych. Zaraz zobaczymy, czy pracownik by dał radę sam tu pracować, bo bym w tym czasie teraz pojechał i to wysypał. Dobra, pracuje, super. Zobaczymy tylko z jakim skutkiem. <laughs> To najgorsze właśnie. Że pracować tam pracuje, tylko z jakim skutkiem będzie pracować.
Zaraz zobaczymy. Dobra, jedziemy to na razie wysypać. Zobaczymy przy okazji, czy działa em, silos. Bo ja tak, tak też mam, <laughs> że ja no nie chce mi się tego sprawdzać przed rozpoczęciem serii. Wolę to wszystko sprawdzać na bieżąco podczas yy, nagrywania. I ewentualnie wplatać te wszystkie nieudane akcje w fabułę. Jest dla mnie tak ciekawie po prostu. Coś mam tu jakiś kamień, ten kamień mi tutaj przeszkadza coś. Nie wiem czemu. Tego nie potrafię ominąć. O, teraz wiedziałem, teraz wiedziałem, że nie wjadę, nie wjadę, bo mnie tutaj zlagowało już. Muszę po prostu chyba mniejszą prędkością jeździć i tyle. No bo coś, nie wiem, coś mi się tu przycina. Mniejsza prędkość na tempo... Nie, no też jest za dużo. O. Tak, żeby nie za szybko. Dobra, otwieramy klapę. Yy, co prawda, tu chyba zaraz zobaczymy, coś mamy. Gdzie to jest? Silosy, puste są. No dobra, to dobrze, że puste, bo ja nie lubię, jak on-, jak są zapełnione. No i co? No coś mi tu nie działa, coś wysypać nie mogę teraz. Czyżby silos nie działał? Kolejna rzecz, co nie działa. <laughs> Nie wierzę po prostu. Może ja coś źle robię. No kurde, no ale no, no nie działa coś. No nie ma w ogóle roz-, opcji rozładuj. Może tu coś w silosie trzeba, no. Zamknij bramę. No jak zamknę, to jak wysypię? Da się tam wejść na górę? Naprawdę, no już czasami aż cierpliwości po prostu brak na to wszystko. Nie wiem, po co ludzie te mapy robią. Robią, a tu nic po prostu nie działa. Wydana mapa... No nie widzę sensu po prostu w tym wszystkim.
Jeszcze raz spróbuję, nie wiem, zamknę to, no trochę to nielogiczne jest, gdy zamknę, no ale może akurat. Zaraz zobaczymy. Wysyp. Nie ma żadnej opcji. Jeszcze w inny sposób spróbuję. Spróbuję jeszcze tyłem podjechać, zobaczymy, czy mi się uda w ogóle. W sumie nie będę tego zamykać na razie. W sumie źle się ustawiłem tak, żeby cofać tyłem. Będzie mi ciężko teraz. Ten ciągnik jest też, no nie jest zbyt zwrotny. Nie, ja się muszę ustawić normalnie w inny sposób. Będzie dużo łatwiej. No nie wiem, chcę zobaczyć, bo może jak działa, tylko trzeba się ustawić lepiej. No jak nie będzie działać, no to najwyżej kupię silos i tyle, no trudno. W ten sposób się ustawię. No wolę to sprawdzić, bo może działa, tylko gadam już. No nie działa. No nie wiem, no szkoda, kurde szkoda. Bo jest ładnie wszystko zrobione. No nie działa. No w żaden sposób tego wysypać to nie idzie. Myślałem, że może gdzieś się tu coś włącza, no ale po co, no jak włączać tutaj? No dziwne trochę, dziwne. Przydałby się jakiś silos kupić też. Może bym to teraz zrobił na odcinku. No ale nie chcę to za bardzo się z tym grzebać tutaj. Bo co tu mamy silosy, jakie dostępne? To nie mam żadnych zmodyfikowanych silosów. Tu za mało pieniędzy mam na to. Mm, no nie wiem, no niedobrze powiem wam, niedobrze. Co tu się dzieje w ogóle? On coś tu kosi. Coś tu kosi. Eee, jak mu to idzie? Dobra, na razie go zwolnię. Włączę ten pokos słomy. Eee, pokoszę te skrawki, co mu on tu nie dał rady z, z nimi się uporać. Najwyżej tamten skrawek zostawię na potem. A tu jak już ładnie wykoszone, to już yy, to zostawię. Bo tak już wyglądało też normalnie, bo tak też to wszystko gdzieś tak próbuję coś zrobić, no nie wiem, no nie udaje się kurde coś do końca wszystko. Jeszcze za chwilę pójdziemy sprawdzić, czy ewentualnie gdzieś nie mogę wysypywać tego zboża, może miejsce by było jakieś odpowiednie na nie. Po prostu trzymał je tak o luzem i nabierał.
No naprawdę, nie wiem co powiedzieć. Już pierwsza rzecz, co nie działa. Naprawdę, zastanawiające, co jeszcze spotka mnie na tej mapie. Nie mam zielonego pojęcia. Okej. Jeszcze to dokończę, tylko tak brzydko to wygląda. Dobra. Yy, na razie tego bizonu już tu zostawię. Yy, tutaj wykosiłem ten skrawek, zostawię sobie najwyżej na inny ra innym razem to wykoszę. Jeszcze coś sprawdzę tylko. Yy. Chciałem zobaczyć, co, jak, co tu jest dostępne. Nie no, tu bym nie wysypywał, nie bardzo mi się to podoba. Miejsce tutaj. A co tutaj mamy? Tu jest dużo miejsca. Tu ewentualnie zboże można by było wysypać, tylko nie wiem, czy ja bym ewentualnie z którym bym gdzieś się tu zmieścił. Nie wiem, no ewentualnie jakieś miejsce jest, jakbym silosu nie mógł postawić. No nie wiem, szkoda, że to nie działa, bo wygląda to solidnie dosyć. No ale nie działa, może ja coś źle robię. Możecie mi w komentarzu napisać, w tym odcinku to będzie na tyle. Yy, coś działa, coś nie działa. Yy, tak czy inaczej, nie, na razie jestem zadowolony. Zobaczymy jak zwierzęta, co ze zwierzętami się stanie. To będzie na tyle. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam was gorąco, no i cześć.